Przedmiot edukacja zdrowotna dotyczy naszego zdrowia. I tam są komponenty dotyczące zdrowia psychicznego, fizycznego, kwestie diety i ruchu. Oczywiście jest też komponent dotyczący zdrowia seksualnego. Natomiast to chyba nic dziwnego, że chcemy, żeby
Jaka to będzie wielkość tego komponentu? To będzie 20, 30, 40%?
około 20%. Natomiast jest to wiedza niezbędna. No, młodzi ludzie muszą wiedzieć na przykład, jak zapobiegać chorobom wenerycznym, jak dbać o swoje zdrowie intymne i chyba lepiej, żeby dowiadywali się tej wiedzy od przygotowanego nauczyciela lub nauczycielki, który z pełną wrażliwością w klasie opowie dzieciom o tym, co też ich interesuje, niż żeby szukały głupot w internecie. Wtedy dopiero dowiedzą się złych rzeczy i wtedy dopiero zaczną się seksualizować. I nie ma w tym nic dziwnego, bo dzieci to widzą, że są różne osoby, że są osoby nieheteronormatywne. No to chyba lepiej, żeby dziecko dowiedziało się o tym ze szkoły, niż naprawdę z głupich, szkodliwych filmów. I czasem mam wrażenie, że żeby chronić dzieci przed pornografią, trzeba im dać najbardziej rzetelną wiedzę. I wszyscy się chyba zgadzamy, że tę rzetelną wiedzę najlepszą daje szkoła.